Goti!
O co chodzi, tato?
To czas na nową szkołę Goti!
Ale tato, że tak od razu po przeprowadzce. O, zostaw mnie, tato, już biegnę, przepraszam. O. Okej, dobra, siup.
Synusiu, szybciej, szybciej!
Tato, proszę, zostaw mnie. Już biegnę jak najszybciej do nowej szkoły, naprawdę, tato.
Przestań mnie denerwować, synu, to nie są żadne żarty!
Ale okej, z tego co mi się wydaje, to mój tata już nie może mnie złapać w szkole. O. Okej, dobra, tutaj już nie może mnie złapać. Wejdźmy do szkoły w mojej nowej, pięknej koszulce.
Link w opisie.
Więc okej, z tego co widzę, to jestem w nowej szkole. Okej. Co? Nie, poczekajcie, czy mi się coś przewidziało?
Ja nie mogę, o co chodzi, czy w tej szkole są same dziewczyny? Witajcie, uczennice szkoły dla dziewczyn brookhaven!
Szkoły dla dziewczyn? Poczekaj, poczekaj, ty jesteś chłopakiem?
Ulala!
Jedyny chłopak w szkole dla dziewczyn? Kocham cię, słodziaku!
O!
Nie, nie, on będzie mój!
Ha, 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 ha.
Piękniś, piękniś! O nie, dziewczyny, poczekajcie, co wy robicie? O, nie, nie, stop, stop, stop! O mój Boże, przepraszam, naprawdę nie chciałem. Nie, nie, tak po prostu nie może być! Ej, ty głupi chłopaku! Tak, tak. Jestem nowy w tej szkole.
Teraz do dyrektorki!
Ale proszę pani, czemu niby do dyrektorki? Au!
O Jezu, nie, to naprawdę bolało.
Witaj, uczennico, co się stało? Poczekaj, poczekaj, chłopak! Tak, jestem chłopakiem, a coś jest nie tak? Rozumiesz, to chłopacy tu nie mają wstępu i są
głupi, śmierdzący, beznadziejni, nieśmieszni i bezużyteczni!
Ale proszę pani, niech pani poczeka. To naprawdę nie było tak, jak pani myśli. Zostajesz wyrzucony
ze szkoły!
Co, ale jak to, że ja wyrzucony? Przestań płakać, głupi chłopaku!
My tutaj nienawidzimy chłopaków!
Ale pani dyrektor, jak to?
Nie rozumiesz, nikt tutaj cię nie chce!
Ostatnia szansa na ucieczkę! Dobra, wiecie co, niech wam będzie, idę z tej głupiej szkoły! Nie no, ja nie wiem, czy ja mam naprawdę tego już dość, to jest jedyna szkoła w tym mieście! Ale poczekaj, mam pomysł, może przebiorę się za dziewczynę i dzięki temu mnie tam wpuszczą!
Okej, kochani, tak wygląda goti dziewczyna! Owo, owo.
I to czas na brookhaven szkołę dla dziewczyn. To, co wczoraj się działo przez to, że byłem chłopakiem, było naprawdę mega dziwne.
Hej, ty stój! Chłopacy nie mają tutaj wstępu!
O nie, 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 nie. Mam naprawdę poważne kłopoty.
Proszę pani, ja nie jestem chłopakiem, ja jestem słodką dziewczynką 1, 2, 3, UW.
Okej, naprawdę przepraszam. Nieważne. Ale okej, wejdźmy w końcu w nowym stroju dziewczyny do szkoły tylko dla dziewczyn.
Mega sus!
Ale okej, chodźmy.
Co ty robisz na tych schodach?
Ja w 100% jestem dziewczyną!
Okej, dobra, nie pytam, ale poczekajcie, jak jestem w szkole, to może się z kimś zaprzyjaźnimy.
Hej, dziwna dziewczyno!
Nazywam się Goti! Co, ale jak to Goti? Poczekaj, ty jesteś chłopakiem? To znaczy jestem Gotisia! Mam pytanie, dziewczyno, czy podasz mi... Uuu! Co wy robicie, dziewczyny?
Kim ty jesteś? Nie znasz nas? My nienawidzimy
wszystkich nowych dziewczyn! Dziewczyny, ale poczekajcie, ja jestem naprawdę miła, zostawcie mnie, proszę! Au!
Moja głowa, o Jezu!
<laughs> Ej, dlaczego wy się ze mnie śmiejecie?
Ale kogoś mi przypominasz.
Tak, tak, to jest Goti! Nie, nie, masz naprawdę przewalone, głupi chłopaku! Dziewczyny, jaki chłopak, jaki Goti, o co wam chodzi? Przecież jestem dziewczyną,
Ja!
Poczekajcie, co wy robicie, co wy chcecie mi zrobić? Przestańcie!
Hej, wy stójcie, głupki! To jest prawdziwa dziewczyna,
spokojnie, dziewczyny! Okej. Ale kim ona jest? Ale poczekaj, to jest dzwonek na lekcję!
<laughs>
Okej. Ale okej, dobra, szybko biegnijmy na lekcję, bo nie może pani zauważyć, że się spóźniliśmy.
Siup! Gotisia!
Dlaczego się spóźniłaś na lekcję? Ale poczekaj, że ja się spóźniłem? To znaczy spóźniłam, nie spóźniłem.
Gotisia, za to dostajesz jedynkę i naganę!
Nie no, serio, żartujecie sobie ze mnie w pierwszy dzień jedynkę i naganę!
Za to klasa wyciągać karteczki!
Okej, dobra, to na pewno będzie proste. Jakie są pytania? Poczekaj, co? Czym unicestwimy chłopaków? Dlaczego zhakujemy wszystkich chłopaków? Poczekaj, poczekaj, co? Co to są za jakieś dziwne pytania?
Ej, ty! W niebieskich włosach!
O. Tylko nie ta dziwna dziewczyna!
Zobacz telefon!
Mam zobaczyć telefon, poczekaj! Jakiś nowy SMS od Kocham Gotiego 123? Hej, wiem, że jesteś chłopakiem. Co? Poczekaj, skąd ta dziewczyna to wie? B! Ale poczekaj, skąd ona ma mój numer telefonu?
Zobacz znowu!
Piękniś, piękniś! No nie, co teraz? Ona napisała, jeżeli nie będziesz moim chłopakiem, to cię wydam i to będzie twój koniec. Nie, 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 nie. Okej, dobra, odpiszę, będę twoim chłopakiem. B!
Wow, Goti!
Okej, dobra, kolejna wiadomość. Będziemy razem do końca życia. Ale poczekaj, co ja mam jej odpisać? Kocham Bobux, kocham Bobux, kocham Bobux.
Stop!
Poczekaj, jakiś dziwny, straszny królik.
Trade! Milion Robux dla ciebie, widzu, i przeżycie! Zasuwaj łapkę i zostawienie faworyta pod moją nową grą, link w opisie!
Co teraz?
5, 4, 3, 2, 1! Wasze milion Robux!
No i oczywiście Życie. Jestem
w niebezpieczeństwie. Oddawaj ten telefon! Przecież jest zakaz używania telefonu w naszej szkole! A może ty jesteś chłopakiem, że ściągałaś? <laughs> Biedny Goti, to znaczy Gotisia, przecież ten test był taki prosty.
Ale ja nie żartuję, ja naprawdę jestem dziewczyną.
Poczekaj, to jest dzwonek na przerwę. Koniec lekcji!
Ja nie mogę. I czyli jak to dzwonek,
to czas na jedzonko!
Okej, dobra, pyszna pizza
i siup szamanko! Hej, Goti!
Hej, dziwna dziewczyno.
Mega sus! Słuchajcie, dziewczyny, to jest ten czas na imprezę dziewczyn jutro! Zniszczymy wszystkich chłopaków!
<laughs> O Jezu, co ja sobie zrobiłem, jak ja wyglądam?
Poczekaj, kim ty jesteś?
Tato, to jestem ja, twój syn Goti!
Dlaczego ty nosisz dziewczęce ubrania?
Nieważne.
Okej, okej.
O mój Boże, było
naprawdę blisko.
Okej, słuchajcie widzowie, siedzę tak tu już od godziny i patrzę lornetką. I chyba szkoła dla dziewczyn to był sen.
Nie no, słuchajcie, to są już po prostu jakieś żarty.
Nie no, posłuchajcie, ja już nie chcę być dziewczyną.
Synek, co ty robisz do szkoły?
O nie.
Doritosowy skok!
O nie, tato, ale poczekaj, skąd ja mam bombę? O nie, poczekaj, ona zaczęła tykać. O nie, dobra, szybko do tych dziewczyn. O, no.
Au!
O Jezu, dziewczyny i tato!
Gotisia, co ty robisz?
Ale dziewczyny, poczekajcie, to naprawdę nie jest tak, jak wy myślicie. To była nie moja bomba.
Dobra, nieważne, ale słuchajcie, to jest czas na dziewczęskie party.
O nie, dziewczyny, poczekajcie, co wy mi robicie? O! Różowe włosy.
Piękny, to znaczy piękna, piękna.
Okej. Ale poczekajcie, czemu tutaj?
Czas
przebrać Gotisie! Nie, te ubrania są naprawdę super, proszę, zostawcie! Nie, o!
Nie no, serio, różowe włosy, jeszcze jakieś ubrania różowe, ja nie mogę. Największa impreza dziewczyn na świecie!
Nie no, posłuchajcie, ja zaraz tutaj nie wytrzymam, wszystko dosłownie zamieniły na różowe.
Ua! Ale to jest ten moment.
Ale poczekaj, dziwna dziewczyno, jaki moment, o co chodzi?
Tą bombą zniszczymy wszystkich chłopaków!
Poczekaj, poczekaj, co? Jak to wszystkich chłopaków?
A skoro mowa o chłopakach...
Nie, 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 nie. Poczekaj, co ty chcesz zrobić?
Gotisia to chłopak! I kocham go, jesteśmy razem!
Ale poczekaj, co ty gadasz, dziewczyno, my nawet nie jesteśmy razem!
Ale Goti!
Wywalaj ode mnie, głupia dziewczyno!
Poczekaj, czy ty ją zraniłeś?
Jesteś głupim, śmierdzącym,
beznadziejnym i bezużytecznym chłopakiem! O nie, dziewczyny, poczekajcie, to naprawdę nie jest tak, jak myślicie!
<laughs>
Dziewczyny, może wyjdźcie z mojego domu!
Ty byłeś chłopakiem w szkole dla dziewczyn! Teraz za to
wszystko pożałujesz!
Będziesz nasz!
Nasz! Dziewczyny, nie, nie, proszę! Uwaga, przepraszam, że przerywam, ale już w najbliższym czasie startuje moja nowa gra i tutaj macie małe trzy linki tej gry, ale proszę was, zostawcie po nią faworyta, o tutaj kliknijcie i czekajcie, bo będzie kozak! Proszę, o! O nie, gdzie ja jestem?
To jest świat
zhakowanych chłopaków przez dziewczyny! Co? Jak to zhakowany? Teraz już jesteś cały nasz! Ale dziewczyny, poczekajcie, stójcie, jak wrócić?
Nienawidzimy chłopaków!
Okej, dobra, wiem, na pewno naukowiec coś wie. Panie naukowcu, pomocy!
Co się dzieje, Goti?
Dziewczyny ze szkoły dla dziewczyn, one mnie zhakowały.
Musisz przebić jednej z nich serce.
Poczekaj, przebić serce.
Tą strzykawką.
Ale poczekaj, gdzie ja mogę je znaleźć? Szybko biegnij! Okej, dobra, szybko biegnę! Okej, dobra, jestem w szkole i z tego, co mi się wydaje, to ona gdzieś powinna tutaj być, jest! Ale dobra, powolutku się zakradnijmy. Goti! Hej, dziwna dziewczyno, przyszedłem tutaj, bo chciałem ci powiedzieć, że cię naprawdę bardzo kocham.
Naprawdę?
Tak, tak, jesteś piękna.
Nie wierzę.
Masz naprawdę piękny bo!
Au, co się dzieje?
O! Okej, dobra, w końcu się udało, w końcu wróciłem. Ej, wy policjanci, szybko biegnijcie za mną, w tamtej szkole porywają i hakują chłopaków.
Idziecie z nami!
Tylko nie to, dlaczego? Nigdy więcej szkoły dla dziewczyn. Wesołych świąt.